Hej, witajcie, z tej strony Bartzzi, a to jest 30 ciekawostek na temat Zwierzogrodu. W celu nadania realizmu w futrach zwierząt można zobaczyć różne kawałki brudu i gałązek. Na oficjalnym plakacie Zwierzogrodu można zauważyć ukrytą myszkę Miki, jak również w wózku dla dziecka, gdy przejeżdża obok niego Nick z Fenkiem, czy też plamka na futrze Pazuriana przypominająca myszkę Miki. Przed drzwiami do wejścia na teren klubu nudystów na półce znajduje się lampa Aladyna. W filmie zostały zmienione tytuły różnych znanych piosenek. Na przykład Let It Go zostało zamienione na Let It Goat, jak również nazwy zespołów, na przykład Beatlesi zostali zmienieni na Beaglesów. Fioletowy kolor oczu Judy został dobrany przez animatorów, ponieważ stwierdzili oni, że szare futro Judy jest zbyt nudne i potrzebuje ona trochę fioletowego, co miało być swoistą iskrą wyróżniającą oczy Judy od reszty ciała oraz ma odzwierciedlać osobowość Judy. Imię szefa policji Bogo pochodzi z języka Suahili, co oznacza bawół. Nick prawdopodobnie pochodzi z biednej rodziny, ponieważ mówił, iż jego mama jakimś cudem uzbierała na jego mundurek skautowy. Burmistrz Zwierzogrodu ma na swoim pysku małe blizny nieznanego pochodzenia. Ogród tropikalny na stacji kolejowej w Madrycie był inspiracją na ogród tropikalny na stacji kolejowej w Zwierzogrodzie. Każda dzielnica jest całkowicie oryginalna oraz nie zastosowano duplikacji modeli. Byron Howard nazywa Judy Cutie Hopps zamiast Judy Hopps oraz ma obsesję na punkcie rysowania Judy i Nicka. Aby uniknąć problemu ze skalowaniem, animatorzy musieli zaprojektować miasto tak, aby mogło pomieścić zwierzęta wszystkich rozmiarów, od myszy po żyrafy. Feniek nie posiada domu, mieszka w swoim pomarańczowym wanie. Z książki Zootopia Essential Guidebook można się dowiedzieć, że Feniek lubi francuski rap, pieniądze oraz przejażdżki swoim vanem. Dano Łasica mówi na Judy sierżant Zajęcza Warga, jednak jest to tylko przezwisko, dlatego Judy później mówi na niego Łysica zamiast Łasica. Fenkowi podoba się zaradność Judy i najwidoczniej przypadła mu do gustu, gdy udało jej się wycwanić Nicka. Pod koniec filmu skłonny był jej pomóc w odnalezieniu Nicka. Pan B był wzorowany na ojcu chrzestnym. Skowyjce to potoczna nazwa niezwykle rzadkiej odmiany krokusa, rosnącej na rodzinnej farmie Judy Hopps. Rośliny te przede wszystkim powodują dziczenie zwierząt, zarówno tych roślinożernych, jak i mięsożernych. Stanowią one również skuteczny i naturalny odstraszacz na owady. Numer telefonu Nicka Bajera to 555 162 234. Z podania o pracy Nicka można dowiedzieć się, że jego specjalne umiejętności to umiejętność widzenia w ciemności, doskonały węch oraz ma głowę do interesów. Jak również miał problemy z zakreśleniem, czy był karany, dlatego też zakreślił odpowiedzi tak i nie. Bonnie Hopps miała uprzedzenia do lisów, jednak dzięki Judy się ich wyzbyła. Flash to przedstawiciel leniwców trójpalczastych. Mimo to w filmie ma cztery palce. Nick, jak był mały, chciał zostać zuchem, jednak inne dzieci źle go potraktowały.
Ponieważ jest lisem, przez co Nick nauczył się, żeby nigdy nie pokazywać, że można cię zranić. Numer telefonu Tryka lub z angielskiego Dodge'a to 805 555 0 127. Flash i Żanetka przyszli razem na koncert, więc możliwe, że są parą. Wełna owcza była najtrudniejszym do zanimowania futrem przez animatorów, dlatego też postanowiono sprowadzić do studia owce, aby lepiej im się przyjrzeć. W angielskiej wersji, w celu stworzenia pewnej relacji między Judy a Nickiem, aktorzy dubbingujący nagrywali swoje dialogi razem. Judy jest niedoceniona przez swoich kolegów i szefa policji, dlatego postanawia udowodnić swoją wartość poprzez rozwiązanie sprawy związanej z liczeniem zwierząt. Gdy Judy Hopps się boi, to kładzie uszy i drga jej nos. Szef policji Bogo był wzorowany na kulturystach z policji, dlatego też nie jest w stanie zapiąć ostatniego guzika w swoim mundurze. Z mojej strony to już wszystko, tak więc trzymajcie się, cześć!